Serce Jezusa, Domie Boży i Bramo Niebios. Ta piękna litania do serca Pana Jezusa kilkakrotnie wspomina o sercu Jezusa, które jest świątynią. Mówi o tym, że serce Jezusa jest świątynią Boga, przybytkiem Najwyższego. A dziś jeszcze mocniej przypomina, że jest domem Bożym i bramą niebios. Tak, to bardzo ważne, żeby nieustannie czuć tą obecność Boga, że nasze serce, nasza dusza jest sanktuarium Boga w nas. To bardzo mocno przypomina o godności osoby ludzkiej, ale także mocno przypomina o tym, że Bóg jest, że On jest tutaj, że jest w naszym sercu. Kiedy idziemy w lewo, idzie z nami w lewo. Kiedy idziemy w prawo, podąża w prawo. Idzie z nami nawet w złą stronę, bo taki jest Bóg. Nie idzie po to, dlatego, że jest Mu to obojętne, ale idzie z nami po to, bo jest naszym przyjacielem i naszym towarzyszem i nigdy nas nie opuszcza. To bardzo ważne, byśmy sobie uświadamiali, że Bóg idzie z nami także w złym kierunku, gdy idziemy w złym kierunku, po to, aby dawać nam dobre natchnienia. I ciągle jest w naszym sercu, chociaż może być z tego serca wypędzany, może być w tym sercu niekochany, może się nam nawet wydawać, że jest w tym sercu nieobecny. Ta piękna litania przypomina nam dzisiaj, że serce Jezusa jest domem Bożym. A gdzie czujemy się najlepiej? No właśnie w domu. Tam, gdzie jest poczucie bezpieczeństwa. W domu, w którym, żeby nie wiem, co się wydarzyło, to jest zawsze dla nas miejsce. Jest miska zupy, jest dach nad głową, jest obecność najbliższych, chęć zrozumienia, przyjęcia, akceptacji. Czy tak czuje się w naszym sercu Bóg? Wybaczcie takie może śmiałe porównanie, ale czy w sercu moim jest miska zupy dla Boga? Czy jest dobre słowo? Czy jest dach nad głową? Czy jest serdeczna obecność?
Ponieważ z tej obecności Boga zaproszonego do serca wyłaniają się drzwi nieba. Tam są właśnie drzwi do nieba. Poprzez tę obecność Boga w sercu otwierają się drzwi niebios. To Jezus jest bramą niebios, tak jak jest bramą owiec. Przez Niego wchodzimy, wychodzimy na pastwiska. Nie można inaczej dostać się do nieba, jak poprzez świątynię Boga, poprzez Najświętsze Serce Jezusa. Prośmy, aby w naszym sercu był dom Boży, aby ten Bóg czuł się tam bezpieczny, kochany, żeby mógł tam odpocząć po trudzie służby innym ludziom. Kiedyś święta Teresa mówi: dziwiłam się apostołom, którzy gdy rozszalała się burza na jeziorze, tak się zlękli i mówili: Jezu, obudź się, dlaczego Ty śpisz? Ratuj nas. Mówi, dziwiło mnie to, bo przecież Jezus był w łodzi, to chociaż burza była na zewnątrz, to cóż mogło się nam stać? Jeżeli Jezus jest z nami, to któż przeciwko nam? I Teresa mówi, nie będę budziła Jezusa tylko dlatego, że jest burza. Niech śpi, jeżeli Jezus śpi, to znaczy, że jest zmęczony. I nawet jeżeli śpi, to jest i nic nie może się złego stać. Czy w moim sercu Bóg czuje się bezpiecznie? Czy w moim sercu otwierają się bramy niebios? Serce Jezusa, Domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami.